Jeśli zauważyłeś, że twoja zmywarka nie rozpuszcza tabletki, to zrozumiałe, że może to być frustrujące. Jest to jeden z częstszych problemów, które mogą wystąpić podczas codziennego użytkowania zmywarki. Istnieje jednak kilka kroków, które możesz podjąć, aby szybko rozwiązać ten problem i przywrócić swoją zmywarkę do prawidłowego działania. Pierwszą rzeczą, którą warto sprawdzić, jest miejsce, w którym umieszczasz tabletki. Upewnij się, że wkładasz je do odpowiedniego pojemnika na detergent. Czasami tabletki mogą nie być dobrze umieszczone lub mogą się zablokować, co uniemożliwia ich rozpuszczenie. Warto również sprawdzić, czy pojemnik na detergent nie jest zablokowany lub zanieczyszczony resztkami poprzedniego mycia. Jeśli zauważysz, że jest brudny, przetrzyj go wilgotną szmatką lub wypłucz wodą, aby zapewnić swobodne otwieranie się i zamykanie. Kolejnym powodem, dla którego zmywarka nie rozpuszcza tabletki, może być niska temperatura wody. Tabletki często potrzebują wysokiej temperatury, aby skutecznie się rozpuścić. Sprawdź ustawienia swojej zmywarki, aby upewnić się, że korzystasz z odpowiedniego programu mycia, który zapewnia wystarczająco ciepłą wodę. Możesz także uruchomić kran z ciepłą wodą przez chwilę przed uruchomieniem zmywarki, aby upewnić się, że woda w zmywarce jest wystarczająco ciepła. Nie zapominaj również o regularnym czyszczeniu filtrów zmywarki. Jeśli filtr jest zablokowany resztkami jedzenia, może to prowadzić do problemów z cyrkulacją wody, co z kolei może skutkować tym, że zmywarka nie rozpuszcza tabletki. Wyjmij filtr zgodnie z instrukcją obsługi i dokładnie go wypłucz. Regularne czyszczenie filtrów powinno stać się częścią Twojej rutyny konserwacyjnej, aby zapewnić optymalne działanie urządzenia. Jeśli pomimo podjętych działań zmywarka nie rozpuszcza tabletki, może to wskazywać na problemy z innymi elementami, takimi jak pompa wodna lub grzałka. W takim przypadku najlepiej skontaktować się z serwisem technicznym, aby profesjonalnie zdiagnozować problem i przeprowadzić niezbędne naprawy. Pamiętaj, że dbałość o zmywarkę poprzez regularne czyszczenie i konserwację może zapobiec wielu problemom, w tym sytuacji, gdy zmywarka nie rozpuszcza tabletki. Dzięki tym prostym krokom powinieneś móc cieszyć się sprawnym działaniem zmywarki przez długi czas.